Ma na głowie złoty wieniec. W wieńcu brzęczy pszczoła płowa. Co dzień budzą go promienie, by pogody dopilnował. O spróchniały, wsparty parkan, smukły i zielono-złoty. Szczerzy w słońcu swoje ziarnka, smutny bywa tylko w słoty. Smutno kwiatom, gdy deszcz leje, lecz wesoło jest korzeniom, bo gdy ziemia wyschnie, źle jest. Liście więdną, kwiaty drzemią. Lecz kwiat pragnie słońca co dzień, bo bez niego żyć nie może. I tak żyją wciąż w niezgodzie, kwiat chce tak, a owak korzeń, ten od sasa, ten do lasa. Lecz niemądra jest ta zwada, niechże słońce grzeje czasem i niech czasem deszcz popada. Za to, gdy już lato znika i z głów złote wieńce strąca, jest w ziarenkach słonecznika i smak deszczu, i smak słońca.